Solidarna, nowoczesna, na wartościach, oparta na wartościach. Witamy pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Do kilku słów, które nawiązują do odśpiewanego przed chwilą hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła. Ten hymn powstał w momencie, gdy Polski nie było, gdy trzeba było nią walczyć. Dzisiaj Polska jest. Jest państwem mającym procedury demokratyczne, wybory. Jest państwem niepodległym, państwem przynależnym do wielkiego sojuszu militarnego, państwem będącym członkiem Unii Europejskiej. Ale jednocześnie jest państwem, gdzie dzieje się bardzo wiele złego i gdzie to pytanie o przyszłość, o przyszłość narodu, o przyszłość państwa, o jego całość jest pytaniem aktualnym. Jest pytaniem aktualnym wszędzie. Mógłbym to powiedzieć w każdym miejscu. Szczególnie aktualne dlatego, że to jest ziemia w jakiejś mierze zapomniana. Tak bym to określił. Ale nie zapomniana przez Polaków, to zapomniana przez władzę. To jest ziemia, której szanse, możliwości nie są wykorzystywane. W tym województwie jako jedynym w Polsce nastąpiło zjawisko utraty pozycji, pogorszenia się relacji między przeciętną Unii Europejskiej, przeciętnym dochodem w Unii Europejskiej, a przeciętnym dochodem tutaj. Wszystkie inne województwa zbliżają się do tej przeciętnej. To jedno województwo się oddala. To jest ostatni raport Ministerstwa Rozwoju Regionalnego. Mamy tutaj osiemnaście i pół procent bezrobocia, drugie miejsce w kraju na tej niechlubnej liście, a w tym okręgu, w tym powiecie dwadzieścia osiem procent bezrobocia. Mamy fatalną sytuację komunikacyjną. Z Warszawy trzeba tu jechać pociągiem, jak się chce jechać bezpośrednio trzynaście godzin, przesiadką dziesięć.
Pocio- drogi są w fatalnym stanie. Te wszystkie połączenia komunikacyjne, które miały być do dwa tysiące piętnastego roku, zostały odłożone na okres późniejszy, w istocie ad calendas Graeca. Głównym zasobem tej ziemi w tej chwili, główną szansą jest turystyka. No ale turystyka potrzebuje właśnie komunikacji, potrzebuje łatwych połączeń. A tych właśnie nie ma. Dzisiaj w Europie pojawiło się nowe zjawisko. Moda na zimne morza. No bo Bałtyk, uczciwie powiedzmy, nie jest morzem ciepłym. Ale ludzie nawet z południa Europy, właśnie znad tych ciepłych mórz, dzisiaj no, przylatują nad Bałtyk, czy przyjeżdżają, żeby tutaj wypoczywać. Czyli gdyby było lotnisko, to szanse na odwiedziny tutaj Włochów, Hiszpanów, Portugalczyków, Greków, no może Grecy teraz są w gorszej sytuacji, ale ci inni, byłyby naprawdę nieporównanie większe. I proszę Państwa, nie ma tego ani realnie, ani nawet w jakichkolwiek określonych czasowo planach. Nie ma oczywiście także żadnej polityki wspierania przemysłu, który tu przecież kiedyś może niezbyt potężny, ale jednak istniał. Nie ma niczego takiego, co by służyło rozwojowi tego regionu. Jeżeli spojrzeć na tak zwaną mapę Boniego, mapę ministra Boniego, mapę inwestycji, to tu jest biała plama. A pamiętajcie, i tu właśnie to nawiązanie do hymnu, że te ziemie przypadły Polsce sześćdziesiąt siedem lat temu. To w wymiarze historycznym nie jest dużo. I musimy o tym pamiętać. To są ziemie o znaczeniu strategicznym. A mimo wszystko są całkowicie pomijane. Jest zresztą cały szereg problemów związanych ze Szczecinem, ale dzisiaj będę jeszcze w Szczecinie, będę tam o tym mówił. Tutaj mówię o tych problemach, które odnoszą się konkretnie do tej ziemi. No, oczywiście zanikła gospodarka morska, bo gospodarka morska obok turystyki też była szansą tej części Pomorza. Będziemy, mówię tutaj o naszej, powrócimy do władzy, ją odbudowywać. Podjęliśmy ten wysiłek, kiedy byliśmy przy władzy, ale w tej chwili też żadnych planów w tym kierunku nie ma. Na południu województwa jest sfera społecznej zapaści, ta popegeerowska. Tam już trzecie pokolenie ludzi wchodzi w życie bez doświadczenia pracy, bez doświadczenia pracy stałej własnej, ale także swoich rodziców, czy nawet już dziadków.
No to jest społeczna zapaść. Żadnego programu walki z tym, żadnego programu naprawy tej zupełnie niemożliwej do przyjęcia sytuacji społecznej w planach obecnego rządu nie można powiedzieć, że to zjawisko tu jest szczególnie ostre, ale ono nie jest jakimś wyjątkiem. Otóż to jest z jednej strony fatalna koncepcja rozwoju kraju, tak zwana polaryzacyjno-dyfuzyjna, tak to uczenie nazwano, a w istocie sprowadzająca się do tego, żeby koncentrować środki rozwojowe w tych miejscach, gdzie już jest bogato. Warszawa, proszę Państwa, ma już dzisiaj poziom rozwoju gdzieś na poziomie stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu procent przeciętnej Unii Europejskiej. Poza Luksemburgiem nie ma takiego kraju w Europie, który łącznie z najbogatszą Holandią, który by miał taki poziom przeciętnych dochodów na głowę, jak ma Warszawa w tym momencie. No i to wobec tego tam jeszcze więcej. I podobnie jest z tymi kilkoma innymi metropoliami, które są poza Gdynią, biedniejsze od Warszawy, ale które są też dużo bogatsze niż przeciętna Polska. Bardzo dużo bogatsze. I cała ta koncepcja szczególnym cieniem kładzie się właśnie na tę ziemię. Może nawet jeszcze większym cieniem niż na ziemię wschodniej. Po prostu dlatego, że dla ziem wschodnich jest, jednak jest ten specjalny program, są te algorytmy, a tu nie ma nic. I stąd trzeba tą koncepcję zdecydowanie odrzucić, ale żeby ją odrzucić, to ludzie muszą o tej koncepcji wiedzieć. Muszą o tej koncepcji wiedzieć i muszą wiedzieć, między czym a czym wybierają. A w Polsce przy obecnym stanie mass mediów ludzie tego po prostu nie wiedzą, bo im się tego nie mówi. Nie mówi się o tym w telewizji, że w Polsce są dwie wyraźnie różne koncepcje rozwoju. Jedną z nich reprezentuje Prawo i Sprawiedliwość, drugą Platforma Obywatelska i że świętym prawem obywateli jest dokonać między nimi wyboru poprzez głosowanie. Tylko powtarzam, przeciętny obywatel w ogóle o tym nie wie. Jeszcze jedna kwestia bardzo, proszę Państwa, ważna, związana z tymi dwoma koncepcjami i to nawet nie mogę powiedzieć, że pośrednio, tylko bezpośrednio. To jest kwestia sposobu zorganizowania polskiej administracji lokalnej. Niekiedy się używa określenia terytorialnego. To jest kwestia, proszę Państwa, sieci województw w Polsce. Spójrzcie Państwo na sytuację tej części Polski, całej północnej części Polski. Mamy tutaj dwa duże województwa. Każde z nich ma swoją stolicę i swoją metropolię, jak to się mówi, na skraju. Bo na skraju województwa wschodniopomorskiego jest Trójmiasto, no, czyli Gdańsk, Gdynia, Sopot. Czyli tu w środku powstała taka wielka luka, gdzie nie ma sił administracyjnych, samorządowych, które by dbały o interes tej części Polski. Ja byłem, proszę Państwa, świadkiem tworzenia w Polsce tej nowej sieci województw. Mogę, mogę powiedzieć, że byłem świadkiem i uczestnikiem, bo byłem po prostu wtedy posłem. I wiedziałem, jak to się rozgrywało. Widziałem, że w gruncie rzeczy nie miały tutaj znaczenia czynniki merytoryczne. Najpierw był pomysł na dwanaście województw, ale na te dwanaście województw nie było większości w Izbie. Bo wiadomo, że taki plan nie przejdzie. To próbowano później to zwiększyć o jeden, o dwa. W końcu przy szesnastu okazało się, że większość już jest. To uchwalono szesnaście. Tutejsi posłowie walczyli o województwo koszalińskie, no bo przecież ono kiedyś istniało. Starsi z nas no doskonale to pamiętają, że tutaj województwo było. No ale po prostu, ponieważ już można było zrobić te szesnaście, to zrobiono szesnaście. Czyli nie było tu uzasadnienia merytorycznego. A takie uzasadnienie jest i czym dłużej się temu przyglądam, to tym bardziej widzę, że tak jest. Ja kilka lat temu już to mówiłem, ale wtedy nie ukrywam, że nie byłem taki zupełnie pewien, bo jeszcze nie było do końca jasne, jak te nowe ośrodki będą działać. No dzisiaj nie mam najmniejszej wątpliwości, że nie da się dobrze rozwijać tej części Polski, jeżeli nie powstanie środkowo um, pomorskie województwo. Dwoma od razu Państwa trochę zmartwię, z dwoma stolicami, a nie z jedną. Bo, su, bo Słupska nie da się tak zepchnąć, ale ja przypomnę, w Lubuskim są dwie stolice, Zielona Góra i Gorzów Wielkopolski, i w Kujawsko-Pomorskim też są dwie stolice, Bydgoszcz i Toruń. Także proszę Państwa,
O to walczyliśmy.
to się, to się proszę Państwa może udać, może być w jednym wojewo- mieście wojewoda, w drugim marszałek, ale będzie podmiot administracyjny, administracji rządowej, bo to wojewoda, i administracji samorządowej, czyli marszałek i sejmik wojewódzki, który będzie dbał o te interesy, będzie zabiegał w Warszawie i przede wszystkim sam będzie dzielił pieniądze. Bo pamiętajcie, że władza marszałka to jest przede wszystkim władza dzielenia pieniędzy. Otóż no, dzisiaj te pieniądze dzielą na tej zasadzie, że no gdzieś tam jest ten Szczecin, gdzieś tam jest ten Słupsk, no, coś im tam trzeba dać. Ale tak naprawdę ważna jest metropolia.
I dlatego ten pomysł na tworzenie tego kolejnego województwa, ja od razu mówię, że nam chodzi nie tylko o jedno, także o mazowieckie, bo tutaj y, są różne powody, nie będę tego rozwijał, ale są różne powody, żeby województwo mazowieckie też stworzyć. Żeby stworzyć to siedemnaste i osiemnaste województwo, te powody są naprawdę racjonalne. To nie jest żaden pomysł, żeby nadmiernie rozbudowywać administrację. Skądinąd, proszę Państwa, w ogóle trzeba się zastanowić, bo już trochę lat minęło nad tym, czy w jakiejś perspektywie niespecjalnie odległej nie zastanowić się nad całą konstrukcją Polski, bo mamy do czynienia z tą sytuacją, że w roku osiemdziesiątym dziewiątym było w Polsce sto pięćdziesiąt tysięcy urzędników, a dzisiaj, proszę Państwa, zgadnijcie, ile jest. No, miliona nie ma, pół miliona, czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy. Otóż, otóż, proszę Państwa, jeżeli spojrzeć na system komunistyczny i system demokratyczny, rynkowy, no to mniej urzędników powinno być w tym demokratycznym i rynkowym. No a jest dużo, dużo więcej, trzy razy więcej, przeszło trzy razy więcej, więc z tym na pewno trzeba coś zrobić i jeżeli ktoś będzie mówił, o koszty, to powołanie województwa to są koszty, to można powiedzieć, no te koszty bardzo łatwo można zmniejszyć, bo ogromna część tych urzędników to jest cały ten system klientystyczny, to są to różne gabinety, różne rzeczy kompletnie niepotrzebne. A tutaj odpowiednie urzędy naprawdę będą potrzebne i na pewno będą się przyczyniały do rozwoju, jakby same przez się, ale przede wszystkim pośrednio poprzez starania o interesy tej ziemi. I dlatego powtarzam, mogę Państwa zapewnić, że jeżeli dojdziemy do władzy, to ta sprawa zostanie bardzo szybko podniesiona, będzie należała do tych pierwszych. I jeżeli chodzi o to województwo i skądinąd jeżeli chodzi o województwo mazowieckie, bo ono też, jeszcze raz to powtórzę, jest bardzo potrzebne. To jest pierwsza rzecz, o której